Rzeka Odra. Nikt nie ma wątpliwości, że to wspólna wartość Nowosolskiego Obszaru Funkcjonalnego. Pod tą nazwą kryje się powiat nowosolski, czyli Nowa Sól, Siedlisko, Nowe Miasteczko, Kożuchów, Bytom Odrzański, Kolsko i Otyń.
Zauważa się, że pewne obszary miejskie, tak naprawdę ich funkcjonalność wykracza poza granice administracyjne i to powoduje, żeby do pewnych wspólnych problemów podchodzić właśnie razem w współpracy i to jest idea, która przyświeca Nowosolskiemu Obszarowi Funkcjonalnemu.
Grupa ekspertów przygotowała diagnozę problemów dla wspólnego obszaru funkcjonalnego. To dało samorządowcom sygnał do rozpoczęcia działań.
Jesteśmy dumni z tego, że potrafimy grać w drużynie. My nigdy nie idziemy sami, kiedy możemy pójść razem.
Samorządowcy w całym kraju starają się o pozyskiwanie jak największych dotacji z Unii Europejskiej. Bruksela przychylnie patrzy na projekty, które skupiają kilku partnerów, najlepiej sąsiadów. Dzięki temu ich działania obejmują większy teren.
W latach 90. miałem pretensje, że nie zmuszano nas do wspólnych przedsięwzięć. Dzisiaj myślę, że może w każdej gminie oczyszczalnia ścieków i wiele tego typu zadań to nie było najlepsze rozwiązanie, że może warto łączyć siły, łączyć środki i ta efektywność nasza była większa.
Tę lekcję Nowa Sól odrobiła perfekcyjnie. Obszar funkcjonalny to 5 nowych działań, dzięki którym skorzystają mieszkańcy powiatu. Nowa Sól stawia na centra edukacyjne i sportowe, infrastrukturę rowerową oraz przyjazną komunikację publiczną.
Będąc taką gminą ościenną w stosunku do miasta, widzimy, że jest potrzeba integrowania się. Pierwszy problem, który nas dotknął, to jest komunikacja podmiejska i między innymi dzięki temu obszarowi możemy to wyeliminować.
Naturalnym liderem tego projektu jest Nowa Sól. Mieszkańcy gminy wiejskiej przyjeżdżają tu do pracy, tu uczą się dzieci i młodzież. To partnerstwo działa w dwie strony.
My się uzupełniamy nawzajem. Nie można powiedzieć, że Nowa Sól to jest jakaś enklawa zamknięta, która żyje tylko w swoim świecie. Ta współpraca, my często jako Nowa Sól jesteśmy liderem, ja tylko podam przykłady, czy to jest związek śmieciowy, czy woda i kanalizacja, czy projekt turystyczny chociażby. My nawzajem sobie pomagamy.
Dzięki połączeniu sił Nowosolski Obszar Funkcjonalny w przyszłości będzie miał większe szanse, obok oczywiście dwóch stolic, Zielonej Góry i Gorzowa Wielkopolskiego, na to, aby starać się o duże pieniądze na duże projekty.